Tworząc samemu zanętę, powinieneś wiedzieć o grupach składników, które powinny się w takiej zanęcie znaleźć. Pierwsza grupa to składniki bazowe. Bułka tarta, biszkopt czy mielona kukurydza. Robią objętość, bo stanowią 50 do 70% zanęty. Druga grupa to dodatki smakowe, które mają utrzymać rybę w zanęcie. Stanowią 10 do 20% i może to być mąka piernikowa, kopra melasa czy mielone orzechy. Kolejna grupa to składniki klejące, które odpowiadają za to, żeby z zanęty szło ulepić kulę. Są to różne kleje, płatki kukurydziane czy klej ryżowy. Dalej mamy składniki odpowiadające za pracę zanęty. Dajemy ich 5 do 15% i są to na przykład prażone konopie, kolendra czy słonecznik, ale również dające smugę barwniki. W końcu odpowiedzialne za ściągnięcie ryb z dużej odległości składniki zapachowe. Dajemy ich 3 do 5% i są to wszelkiego rodzaju atraktory i zapachy. W dobrej zanęcie powinna się znaleźć każda z tych grup składników.